Cześć, witam serdecznie w pierwszym projekcie Denko w 2016 roku. Kochani, jeżeli macie ochotę zobaczyć, co zużyłam, co mi się sprawdziło lub nie, to zapraszam oczywiście do dalszej części filmiku. Pierwsze, co Wam pokażę, to jest żel 3 w 1 do demakijażu twarzy i oczu. Żel jest marki Philosophy i ja mam go już bardzo, bardzo długo. Oczywiście on nie tak długo, że jest już przeterminowany, ale postanowiłam go wykończyć i dalej jeszcze troszeczkę tutaj na dnie jest. Powiem Wam, że on mi się nie sprawdza do demakijażu, nie sprawdzał, bo chyba go już nie będę teraz używać, do demakijażu oczu, natomiast do twarzy razem ze szczoteczką Foreo Luna niesamowicie dobrze oczyszczał twarz. Do tego to jest produkt tak strasznie wydajny, że aż mnie szlag trafiał, że nie widziałam, że cokolwiek ubywa z tego opakowania. Jest gęsty, konsystencję ma gęstą i naprawdę starcza po prostu na wieki. Za to zapach nie do końca mi odpowiada i dlatego też nie wrócę do tego żelu. Aczkolwiek powiem Wam, że to jest naprawdę dobry żel, nie przesusza, niczego złego nie robi, naprawdę dobrze domywa, ale do oczu ja wolę inne produkty niż właśnie takie żele. Zresztą on mnie troszeczkę też w oczy piekł. Także żel z Philosophy. Kolejnym produktem to jest Nivea i to jest płyn micelarny do cery normalnej i mieszanej. Słuchajcie, to nie jest zły, to nie był zły płyn micelarny, aczkolwiek bardzo szybko mi się skończył. On mi nie podrażniał oczu, za co właśnie go bardzo lubiłam, ale nie domywał tego makijażu tak raz, dwa, trzy, jak to robiła na przykład Bioderma albo Garnier. Przynajmniej tak było w moim odczuciu. Także zużyłam, byłam zadowolona, ale nie zakupię kolejnej buteleczki. Następnie zużyłam krem Sylveco, to jest lekki krem rokitnikowy. Ja go używałam jako kremu na dzień, to jest krem hipoalergiczny. Powiem Wam, że nie do końca był to mój krem. Dlaczego? Dlatego, że makijaż na nim nie wyglądał, ważył mi się. Ja przeważnie jak nakładałam ten krem, nie nakładałam już niczego innego, później po prostu nakładałam sobie fluidy. I makijaż nie do końca fajnie wyglądał, trzymał się na tym kremie, aczkolwiek nakładany tak solo, bez już makijażu, bardzo fajnie, ponieważ on ma taką pomarańczową konsystencję, bardzo fajnie nadawał tego delikatnego kolorytu twarzy. Więcej nie zauważyłam jakichś spektakularnych zmian na swojej twarzy, nawet minimalnych, także, ale dobrze mi się sprawdzał. I był ważny tylko i wyłącznie 6 miesięcy, 50 ml. Wydajny też był. Także krem z Sylveco. Zużyłam również hydrolat. Hydrolat z rumianku. I to jest marka Biopark Cosmetics. Ja te hydrolaty kupuję bardzo często, jak robię sobie zamówienia na stronkach z produktami naturalnymi. Ten był fajny, ale raczej zapach mi nie odpowiadał i wybieram jednak inne z tej serii. Nie powiem Wam konkretnie jakie, ale do tego nie wrócę, do tego właśnie z rumiankiem. Następnie dękuję w połowie i to jest serum Kiehl's. To jest serum Midnight Recovery Concentrate. W 30 ml, słuchajcie, zużyłam tylko i wyłącznie, tylko pół opakowania. Fajną on ma tutaj buteleczkę, bardzo fajną buteleczkę z pipetką. Jest szklana, jest ciemna i ja prawdopodobnie sobie buteleczkę zachowam, żeby przelać sobie coś, co ma w jaśniejszej buteleczce, a chciałabym trzymać w takiej ciemnej. Dobrze sobie oczywiście oczyszczę. Powiem Wam, że serum nie robiło u mnie, nie dawało żadnych efektów. Nie dość, że się nie chciało wchłonąć, to na drugi dzień to niby mamy mieć bardzo rozświetloną, promienną cerę. Ja nie zauważyłam absolutnie żadnych zmian, żadnych dobrych zmian. Jest bardzo dużo pozytywnych opinii na YouTubie czy na blogach, jeżeli chodzi o ten olejek, bo to jest w sumie olejek, mieszanka olejków, ale nie. Ja wiem, że on już jest teraz po terminie u mnie, 18 miesięcy temu na pewno on tyle ma i dlatego dękuję go i na pewno nie zakupię kolejny raz. Tutaj chyba przejdziemy do włosów. Ja mam Guhl, to jest Feucht Herstell, czyli szampon nawilżający do suchych i zniszczonych włosów z olejem babasu. I ten szampon wyjątkowo nie sprawdził mi się, dlatego że głowa mnie po nim swędziała. Jak ja nieraz tak robię, że używam tylko szamponu bez żadnej odżywki, bez niczego i później najwyżej sobie na końcówki daję jakieś serum, ale jak użyłam właśnie bez odżywki, to jestem pewna, że ten szampon przynosił mi dyskomfort na mojej skórze głowy. Choć już to jest moja kolejna buteleczka szamponów z Guhl, ale właśnie ten nawilżający szczególnie, nie wiem, wpływał na to, że skóra głowy mnie swędziała. Zużyłam również ze Schwarzkopfa i to jest Bonacure BC Bonacure Repair Rescue. To jest takie małe opakowanie, 75 ml i to jest do jakby zalepiania naszych rozdwojonych końcówek. Powiem Wam, że produkt był bardzo wydajny i bardzo byłam z niego zadowolona. To właśnie używałam tego produktu, jak nie chciałam używać żadnych odżywek ani masek. Chciałam, żeby te włosy były takie trochę solo, ale jednak żeby te końcówki dobrze wyglądały, to stosowałam tego. Ja teraz używam tego serum z Kerastase, które jest fenomenalne, ale to działa jeszcze troszeczkę na innej zasadzie. Tu skupiamy się tylko i wyłącznie na tych końcóweczkach i one fajnie właśnie tak jakby zlepione są. Wydaje mi się, że ten produkt ich nie regeneruje stale, ale jak chcemy sobie wystylizować włosy, żeby one ładnie wyglądały, to ten jak najbardziej polecam. Kochani, następnym produktem jest to antyperspirant z Rituals i to jest Tao Q Kong Kong. Ja go, słuchajcie, wygrzebywałam dosłownie palcem, gdzie nie robię tego naprawdę przy wielu produktach. Jak już tak denko jest takie, że wiecie, mogłabym jeszcze ze 2 czy 3 razy użyć, ale to już wyrzucam. Ten natomiast wylizałam, <laughs> wygrzebałam do ostatniej kropli. Cudowny antyperspirant. On zawiera aluminium, ale tak niesamowicie chronił moje pachy, że myślę, że do niego będę od czasu do czasu wracać. Używam teraz naturalnego, innego, który pokaże się niedługo w ulubieńcach grudnia i stycznia. Natomiast ten był naprawdę bardzo, bardzo dobry i również on pokazał się w kilku chyba nawet ulubieńcach. Tutaj mam opakowanie po zużytych płatkach i choć już nie wkładam do swoich projektów Denko płatków kosmetycznych, te niesamowicie mnie właśnie zauroczyły, były tak niesamowicie delikatne, jak puszki dosłownie. I ja je kupiłam w takiej tej małej drogerii na wiosce, gdzie jeżdżę nieraz do Lidla. Idyl się nazywają. Słuchajcie, jeżeli mieszkacie w Holandii i spotkacie te płatki, kupcie sobie. Ja miałam 3 opakowania, bo tam była promocja, ja wpadłam tam właśnie po płatki, niekoniecznie te, ale zakupiłam te i byłam tak niesamowicie zadowolona, że stwierdziłam, że warto pokazać je w tym projekcie Denko. Miałam tutaj 50 sztuk i naprawdę były super, super. Kochani, zużyłam również Skin Amour, który dostałam kiedyś do przetestowania i to jest krem z biopeptydami. Ja robiłam osobną recenzję. Moim zdaniem to jest cudowny krem. Ja używałam właśnie jeszcze bardziej jakby doceniłam jego właściwości po tym, jak właśnie używałam kwasów, retinolów i tak dalej. Ten cudownie nawilżał, zostawiał twarz bardzo ładnie taką napiętą, nawilżoną. Zużyłam go co do ostatniej kropli i no nie wrócę do niego, ponieważ on dla mnie nie jest w ogóle dostępny. Aczkolwiek pani ze sklepu pisała mi, słuchajcie, czy chciała ona, że ona chciałaby mi podarować 6 takich opakowań, żebym ja mogła je sprzedać i przeznaczyć pieniądze na mój kanał. Ja odmówiłam, bo ja nie jestem tutaj, wiecie, żeby <laughs> nie wiem, no wiecie, o co chodzi. Ja sprzedaję swoje jakieś tam, jak robiłam raz wyprzedaż kosmetyków i innych gadżetów, ale nie przyjmuję od firm produktów, aby tutaj Wam je później sprzedawać i pieniądze poświęcać na mój kanał. <laughs> Śmiesznie to tak brzmi, ale naprawdę byłam bardzo zadowolona z tego kremu. Dwie maskary widzę tutaj i obie są maskary z Essence. Pierwsza to jest Lash Princess. Słuchajcie, ja w tamtym roku, ja troszeczkę się tutaj chyba W tamtym roku ona chyba pojawiła się nawet w ulubieńcach roku. To była tak niesamowicie dobrze maskara, natomiast to opakowanie zupełnie mi się nie sprawdziło i właśnie nie wiem, czy to zależy od moich rzęs, czy one się zmieniły, czy ta maskara się zmieniła. Ona się niesamowicie, nie dość, że się osypywała, to jeszcze jakoś tak nie podkreślała tych rzęs, także jestem zawiedziona i nie powrócę już do tej maskary. Kolejna jest też z Essence, ta natomiast była przecudowna. Nie dość, że świetnie, to jest Lash Mania False Lash Mascara. Słuchajcie, maskara nie dość, że nie kuła mnie w ogóle, bardzo ładnie wyciągała, podkręcała rzęsy, nie osypywała się. Już później trochę się zaczęła osypywać, ale tak w tych pierwszych tygodniach to się nie osypywała. Ona dopiero tak po tygodniu zaczęła mi się bardzo podobać i kiedy chciałam zakupić kolejne opakowanie, to nigdzie tej maskary nie mogłam dorwać. Także powiedzcie mi, czy one są wycofane, czy jak, ale w żadnym tutaj u nas Kruidvacie nie widziałam. O, jeszcze mam jedne te płatki kosmetyczne. Przejdźmy może do serum z Bielendy. To jest super mezoserum, 100% kwas hialuronowy, kwas mlekowy do każdego rodzaju cery na dzień i na noc. I powiem Wam, że to było bardzo fajne serum. Nie dość, że się pięknie wchłaniało. Ja nieraz mieszałam to serum z jakimś olejkiem, przeważnie z olejkiem marula. Naprawdę bardzo, bardzo fajne serum. Twarz była po prostu też dobrze nawilżona, ale to nie jest tak, że tęsknię za nim. Wiecie, o co mi chodzi? Są niektóre produkty, że jak mi się skończą i przez jakiś czas nie używam, to bardzo, bardzo do nich tęsknię i chcę bardzo je znów kupić. To natomiast jeżeli będę miała okazję kupić, zakupię, ale nie szukam jakoś specjalnie. Ale fajne, fajne było. Kochani, dwa kremy pod oczy, które zużyłam, które były ulubieńcami z zeszłego roku. Pierwszy to był krem z Resibo, Resibo krem pod oczy, który również pojawił się w jakichś ulubieńcach. Patrzę, czy kamera mi się nie włącza. Bardzo dobry, odżywczy krem pod oczy. Nie sprawdzał mi się on pod makijaż i musiałam używać ciupeńkę. Natomiast na noc nałożony taką, no nie grubą, ale taką grubszawą warstwą, niesamowicie dobrze napinał, odżywiał, ale nie zlikwidował zmarszczek, tak jak producent mówi, że niby uwypukla. Nie zauważyłam tego, aczkolwiek bardzo, bardzo dobry krem. Zresztą marka Resibo, ona cieszy się dobrymi opiniami tutaj na YouTubie czy na blogach. I kolejnym to był krem Shiseido Bio Performance Super Corrective Eye Cream, który był cudowny. Ja go używałam przeważnie na noc, ma pompeczkę tak samo jak i Resibo. Resibo też tutaj fajnie, bo można było widzieć, ona to jest taka pompka, która Wyciągała nam ten produkt do góry, tak? I razem tutaj te Airless się chyba nazywa. Tutaj niestety no nie mogłam zobaczyć, czy coś mi się tu kończy, czy nie. I raptem, o! I jeszcze troszeczkę wydobyłam. I raptem się skończył, jak aplikowałam, a teraz znowu coś się wydobyło. Bardzo fajny, nawilżający, dobrze wchłaniający się krem pod korektor, pod właśnie przed tym jak robiłam makijaż. Bardzo ładnie wygładzał, spulchniał tą cerę pod oczami, także byłam z niego niesamowicie zadowolona i myślę nad zakupem kolejnego, aczkolwiek wykańczam jeszcze to, co mam. Kochani, produkt z Paula's Choice to jest produkt Mini Clear Ultra Light Daily Mattifying Fluid. To był krem bardzo lekki z SPF 30, który to był krem nawilżający, niesamowicie dobry produkt pod makijaż, leciutki, szybko się wchłaniał, do tego SPF 30, nie zostawiał jakiejś białej warstwy na twarzy i myślę nad zakupem kolejnej buteleczki, ale no wycisnęłam go naprawdę już do ostatniej kropli i może jeszcze sobie rozetnę, aby wykorzystać już na maksa. Mam tutaj top coat do paznokci Serzwit, jeden z moich chyba najbardziej ulubiony top coat, aczkolwiek on jest tylko i wyłącznie dostępny dla mnie, tak z tego co się orientuję, w drogeriach internetowych. Jak będę robić zamówienie jakieś i skończy mi się ten top coat z Essie Good To Go, to zakupię kolejny raz ten Serzwit, ponieważ on się mi lepiej sprawdzał. Aczkolwiek Essie Good To Go jest również bardzo, bardzo fajny. Kochani, tonik z Ziai, tonik nagietkowy, przefantastyczny tonik, naprawdę bardzo fajnie tak nawilżał, uspokajał moją cerę. Teraz używam toniku, który kupiłam tutaj w Holandii, też z Ziai, z aloesem i nie jestem w ogóle zadowolona. To jest pierwszy tonik z Ziai, bo miałam chyba już 2, 3, 4 toniki. Miałam witaminowy i jakiś tam jeszcze inny, ogórkowy, był bardzo fajny. I ten tutaj się u mnie super sprawdził. Natomiast ten aloesowy jest do bani i strasznie mi podrażnił oczy, jak sobie przejechałam po powiekach, także nie polecam. Kochani, tutaj o, miałam maseczkę z Ziai oliwkową, liście zielonej oliwki, którą dostałam od mojej Wicki, od znajomej, do cery tłustej, mieszanej. Redukuje pory, zaskórniki, szybko schnąca. Starczyła mi tylko na jeden raz. Ona nie była wydajna. Przeważnie takie saszetki starczają mi na dwa razy, ta natomiast na jeden raz, ale była fajna, zużyłam. Nic mi złego nie zrobiła, fajnie zmatowiła cerę. Kochani, to już były wszystkie produkty z mojego pudełeczka denkowego. Jak już zapowiadałam w ostatnim denku, że nie będę zbierać już masakrycznie dużo produktów, że później filmiki trwały strasznie długo. Wolę się troszeczkę streścić, mniej tych produktów mieć, częściej wrzucić taki projekt Denko. Ja uważam, że to są naprawdę wartościowe filmiki. Dalej tak uważam i często je oglądam u innych dziewczyn. Także dajcie mi koniecznie znać, czy miałyście styczność z którymś z tych produktów.
Chętnie poczytam na ten temat, jakie są Wasze opinie. Ja się z Wami cieplutko żegnam. Do zobaczenia do kolejnego filmiku. Pa, pa!